Jak witajcie w kolejnym odcinku z Teardown. W dzisiejszym odcinku robimy sobie kolejną misję. Jesteśmy w naszym domu. Zmieniło się tutaj dużo od ostatniego razu, bo przeszedłem w ostatnim odcinku pierwszą część tej gierki. Teraz jesteśmy w drugiej części. Teraz się dzieje, jest 6 miesięcy później. I po prostu zupgrade'ował się nasz dom i wszystko dookoła i jest zima w ogóle, więc no. Jeśli się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem, a my przechodzimy do filmu. Właśnie dostałem rozliczenie podatku od twojej furgonetki. Jest zarejestrowana na mnie? Powinniśmy coś z tym zrobić. Od jakiegoś czasu prawie nic się nie dzieje. Co się stało z klientami, których zyskaliśmy w tym roku? Jeszcze mam trochę forsy, ale szybko się kończy. Musimy zdobyć nowych klientów. Daj znać, jak się czegoś dowiesz. Ściskam mama. To jest ten gość, co na niego dowody zbieraliśmy chyba. Witam, nie przedstawiono nam sobie oficjalnie i wolałbym, żeby tak zostało. Nasz wspólny znajomy, pan Wu, poinformował mnie o twojej biegłości w przedostawaniu się do różnych miejsc i wydostaniu się z nich niepostrzeżenie. Z uwagi na wzrost popularności prowadzona przeze mnie działalność w branży napojów wymaga poprawy bezpieczeństwa, zwłaszcza jeśli chodzi o zakład na wyspie Holorock. Kontaktowałem się z Robosec w sprawie ich autonomicznych robotów strażników, ale żądają zbyt wygórowanej ceny. Zaoferowali mi jednak znaczną zniżkę, gdybym dostarczył im informacji na temat badań z dziedziny robotyki prowadzonych przez ich konkurenta Quills Security. Czy zainteresowałbym cię udzieleniem mi pomocy w pozyskaniu tych informacji? Kilka fotografii prototypów ich robotów z bliska powinno wystarczyć. Wynagrodzę cię hojnie. Okej. Mamy nową mapę. Okej. To jest ciekawe. Okej. Aha, i mamy kamerę, czyli jakby dobra, okej, mamy jakiś nowy przedmiot nowy. Wykonaj zdjęcia nowych prototypów w laboratorium robotyki. Okej, czyli będziemy musieli tutaj robić zdjęcia po prostu. Aha, okej. Yo, co to jest? Ja to mogę pójść czy nie? Bo na mapie ogólnie nie mogę. Zastanawiam teraz. Nie mogę, jest bariera, dobra. Może kiedyś tam będziemy mogli wejść, ale patrz, jak to jest system wielki, nie? Dobra. Hakowanie, mogę to zhakować. Okej. Może na razie wezmę tą kamerę, wyłączę. Ja nawet nie działam i patrz, system jest podziemny, korytarz jakiś. Co słyszałem? W mojej wysokości. O! Yo, co to jest? Yo! Ale fajny! <laughs> Torturują go. O, tak zaliczone teraz, dobra. Chwila. Czy mamy jedno zrobione, czy nie? Nie, nie mamy. A, musi być na... O, dobra, teraz zrobione. Ej, on... Ma na mnie agro? Mogę tam wejść do niego? Quick save zrobię na wszelki wypadek. Okej, nie bije mnie. Mogę go stąd wyjąć? Ej, mamy roboty w tej grze. One się same ruszają, to jest tak... Ej, patrzcie. Czekajcie. Rzućmy tutaj jedną bombę. O! Rozwaliłem go, czy co? Czy przeżył? Nie, podniósł się. Okej, czyli jakby wyglądało to, jakby się nie podniósł, ale się podniósł. A. To w niego strzela cały czas, okej. Proszę bardzo.
Au! Chciałem przetestować właśnie. Czy mi zadał damage. Okej, następny cel mamy tutaj chyba. Tak. Ten sobie biega tutaj. Chodź tu. Bracie, nie uciekaj. Nie uciekaj. On ucieka od nas. O, super. Zrobię mu zdjęcie. No dobra, on ma chyba biegać tutaj, nie będę go nic tutaj robił. Dobra. Następny jest tutaj przed nami. W tym miejscu. O kurde. O kurde. Co za wariat. Jak ja mu zrobić zdjęcie? Uj! Oj, bracie. Dobra. Zadziałało. Okej, on we mnie strzela. Został ostatni tutaj. Jak ja stąd wyjdę w ogóle, ja nie pamiętam, gdzie ja mam biec. On wygląda jak jakiś final boss, co to ma być? Czemu brat tak aura farmuje? Co to ma być w ogóle? Patrz jaki... On wygląda jak taki final boss jakiś. Tak mi nie zrobię zdjęcia. Nie podejść. Uj. Uj. Zamykają mi się bramy. On za mną biegnie? Nie wiem. <laughs> Ja muszę biec. Mi się bramy. Nie. Jakie fajne. Gdzie mam biec? Nie wiem, gdzie była brama. Tu na górze chyba. Mi się to podoba. Ej, zgubiłem się. Zgubiłem się. Zgubiłem się totalnie. Tu, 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 tu. Proszę, proszę. Proszę. Otworzyła mi się? Nie, nie otworzyła mi się. Co się dzieje? Ja pierdzielę. On zaczął we mnie strzelać. Ale to było fajne. Ale co ja w ogóle chciałem zrobić? Nie wiem. On chciał we mnie zacząć strzelać. Co jest? Uciekamy stąd. Ja pierdzielę. To wariat. Co za wariat, nie? 7 minut mi zajęło tylko, ale fajne to było. Ja pierdzielę, jaki wariat. Zaczął we mnie strzelać. Nowa ranga, odebrałem nowe narzędzie. Czekajcie. Czy coś się zmieniło? Zmieniło się to, że przyszedł nam tu jakieś... Co to jest? Jacuzzi. Jacuzzi nam przyszło. A gdzie jest nasza bieżnia? Czemu nie ma bieżni? Dobra, zobaczmy, co tam dostaliśmy. Okej, karabin myśliwski. Naciśnij prawy przycisk myszki, żeby zbliżyć widok i celowanie. Okej. Cel, klamka, pyk. I nie ma klamki. No i jaki to ma zasięg, bo chciałem przetestować.
Stąd trafię na przykład tam? Trafię tam. No. Jestem ciekawy. Co? Ej, co? Okej, i teraz zobaczymy, czy stąd trafię tam, w tamtą ścianę. Co? Co to jest chory zasięg? To strzela przez całą mapę. Ostatni strzał, zróbmy to z końca samego. To dalej nie będę mógł przejść po prostu. Jakie to jest chore. Dalej się nie da do tyłu wycofać. Patrzymy tu. Jakie? To ma zasięg przez całą mapę. Co to ma być, nie? Jakie to jest mocne. Patrzcie, przebiło. <laughs> Nie, to jest jakiś żart. Ja pierdzielę. To jakieś niemożliwe przecież. Więc jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Ja się z wami będę żegnał. No i pa pa!